A propos bukmacherów, zaczynamy?
<laughs> To możemy tak zacząć, dobra? Dobra, Łukasz, wiesz co, tak możemy? Zapytam cię na początek, jak bukmacherzy obstawiają ten twój pojedynek? Wiesz o tym?
Słuchaj, generalnie firma LVB, która jest moim sponsorem od jakiegoś czasu, chyba wystawiła kurs 1,5 na Sokoudjou, chyba 2,5 na mnie.
Dokładnie.
No, dzięki za wiarę, chłopaki, cieszę się naprawdę. <laughs> Nie no, ale realnie, no ustalmy, że Sokoudjou jest zdecydowanym faworytem tego starcia. No chyba nikt nie o zdrowych zmysłach nie oczekuje, że wracając po 6 latach z emerytury sportowej, ja nagle tutaj, wiesz, Rocky Balboa, Apollo Creed 2 i tak dalej. Chociaż w mojej głowie dokładnie tak to wygląda i ja zdaję sobie z tego sprawę, że może klatka mnie za chwilkę brutalnie zweryfikować, ale robię absolutnie wszystko i naprawdę mogę gdzieś tam sztampowo teraz wyświetlić sobie taką formułkę, bardzo ciężko trenuję, wiesz, ale naprawdę trenuję tak, jak nie trenowałem chyba nigdy. Przede wszystkim dlatego też, że mam naokoło siebie ludzi, którzy doprowadzili gdzieś tą profesjonalizację treningu naprawdę na bardzo, bardzo wysoki poziom. Wracając po 6 latach, mi się po prostu chce to robić i jestem już w piątym treningu takich ciężkich 11 jednostek treningowych w tygodniu i dalej mi się chce, i dalej wstaję, mimo że jestem zmęczony, obity, to dalej wstaję i dalej jadę na trening i chce mi się ten trening robić, że nie czuję takiej zamuły, co zazwyczaj było wcześniej, tak, gdzieś tam się nakładało już to zmęczenie. Jaram się tym, a gdzieś cały czas jak przyjdzie moment, jakiś kryzys zwątpienia, to zobaczę sobie gdzieś tam oczami wyobraźni i ten narodowy, jak się wychodzi do klatki. No i ustalmy, że nie po to, żeby wyjść, pomachać ludziom przed walką, tylko aby wygrać, aby zapisać się naprawdę fajnie w karcie historii tej już można powiedzieć jeszcze nie wydarzonej, ale już historycznej gali.
No dokładnie tak, ale tak sobie przypominam, że po pierwsze, ty chyba kończyłeś wtedy, znaczy nie, nie kończyłeś. Zawieszałeś karierę wtedy właśnie też na samym...
Ja zawsze kończę.
<laughs> Na tej samej gali, co był też Sokoudjou, na takie wspólne zdjęcie twoje pamiętam to raz, ale przypominam sobie tamten czas i tak sobie myślę o tym czasie, oczywiście abstrahując od tego, jak się wszystkie media społecznościowe pozmieniały, ale sam to powiedziałeś, chyba ten w ogóle cały jakby etap przygotowań to jest zupełnie niebo a ziemia w porównaniu z tym, co było nawet wtedy, prawda? To jest zupełnie inaczej. Ja widziałem tutaj jakiś basen, tutaj coś, tam jakieś historie, których wcześniej w ogóle zawodnicy MMA nie przerabiali.
No zgadza się, ten sport na przestrzeni tych lat mojej emerytury zmienił się diametralnie, choćby sama metodyka treningowa, to, że zawodnicy dorośli do tego, że wysiłek fizyczny jest mierzalny, że dobry trener powinien czuwać się nad tym, wiesz, nawet jak oddychasz, nie, trening nie kończy się na jednostce treningowej, idziesz do domu, tylko jak odpoczywasz, jak się regenerujesz, że odpoczynek, że fizjoterapia, że rehabilitacja jest tak samo elementem treningowym, jednostką treningową jak sam trening. Nie ma już takich zajazdów, takich na maksa do wyżygania.
Bo wszystko jest mierzalne, wszystko można zrobić w dobrym tętnie i fajnie, że są ludzie, którzy nad tym czuwają, że ja się nie muszę o to martwić. Druga sprawa bardzo ważna, Kuba Mauricz, jeden z absolutnie liderów, jeżeli chodzi o branżę dietetyki sportowej w Polsce, z którym mam okazję współpracować i naprawdę ja też nie do końca może wierzyłem na początku gdzieś w tą magię diety, no bo jem, trenuję, śpię, no to chyba wszystko jest dobrze, a dobre paliwo, dobrze zatankowane, rozpisana dieta, ja mam wszystko rozpisane, co mam jeść, kiedy jeść, Body Chief przywozi mi rano catering, z wyjątkiem takich rzeczy jak koktajl potreningowy, wszystko mam tak naprawdę zrobione. Świetna dieta, dobrze się czuję i cały czas mam energię, więc to wszystko gra, waga leci w dół, więc wszystko się zgadza i życzyłbym sobie kilka lat temu, żeby takie narzędzia dostępne jak teraz były na rynku.
Tylko zapytam z ciekawości, ta łzy nad pizzą to prawdziwe były, czy tylko oszukiwane takie?
Trochę prawdziwe, nie? <laughs> Trochę prawdziwe, ale już wjechała jedna pizza, bo teoretycznie mam zgodę na jeden cheat w tygodniu od Kuby Mauricza i ustalmy, że może nie taka sieciowa pizza, ale fajnie zrobiona, taka naprawdę na cienkim cieście, ale jednak z glutenikiem, <laughs> bo tak to gluten free.
No dobra.
Ale już jestem w zasadzie w czwartym tygodniu, postanowiłem, że te 3 tygodnie docisnę, teraz zrobiłem sobie małego cheata i w tym tygodniu też wyjeżdżam na weekend, wezmę oczywiście ze sobą swoje jedzenie, ale myślę, że jak zjadę już, bo będę w Poznaniu na gali Ladies Fight Night, później zostaję dzień później, aby być na meczu Lech Legia, więc jak już zjadę wieczorem w niedzielę do domu, to jest dużym prawdopodobieństwem, chociaż nie, bo będzie późno. To może w piątek. <laughs>
Może w piątek. No właśnie, ale jakiś tam plan już jest na to też. Powiedz mi, Łukasz, jak ja cię zapytam cię, bo ty oczywiście przez ostatnie lata wstępowałeś jakby z drugiej strony, powrót do tego miejsca, w którym znowu gdzieś tam kiedyś byłeś. To jak? Dreszcz emocji był taki, że znajdujesz się znowu po tej drugiej stronie troszeczkę ściany, po drugiej stronie tej kulis?
Tak, jest cały czas i szczerze powiem, że jeszcze nie do końca dociera do mnie taka świadomość, że na gali KSW nie zasiądę pod klatką i założę słuchawki, tylko wyjdę na prezentację i za chwilkę to wszystko się ponownie wydarzy. Na razie trenuję. Też te obowiązki medialne jeszcze nie są tak przed tą galą w takim natężeniu, abym też odczuł to od strony zawodniczej, ale choćby dzisiaj, kiedy kończy się ważenie przed 38 i jest prezentacja parna, przepraszam, na KSW 39 i schodzę ze sceny, wiesz, tak niespotykane trochę. Dzisiaj też tu jadę na ważenie i tak nie mogłem się odnaleźć, czy ja to ważenie prowadzę, czy ja tutaj występuję, wiesz, za chwilkę wchodzę na wagę. Także myślę, że bliżej gali będzie tak naprawdę docierać, a kiedy zacznie się ten już fight week, to wtedy poczuję, że I'm back.
I'm back. Z kim będziesz to I'm back robił? Z kim do narożnika chcesz się wybrać?
No w narożniku trenerzy S4 Fight Team, czyli Piotr Jeleniewski jako trener główny, trener grapplingu Kamil Rumiński i trener stójki Robert Złotkowski, także taka banda, że głowa mała. No i jeszcze w postaci mobilizatora i mojego amuletu do ringu wyjdzie ze mną Janek Błachowicz.
No właśnie, to też tak troszkę się gdzieś tam ta historia znowu zatoczyła koło z Janem Błachowiczem. Razem teraz trenujecie. Bo was wiele tam łączyło, a teraz was łączy jeszcze znowu wspólny trening w jednym klubie.
To bardziej łączy siostra, Janek jest moim szwagrem, już teraz zaręczeni. <laughs> Także tak, a teraz jeszcze, żeby było śmiesznie, to mieszkam dwa piętra pod nimi, ja na parterze, oni na...
To żeście zbudowali klikę całą.
Przejmujemy osiedle ten Atal Marina, jakby co tam, <laughs> już nas jest dwóch, a tam jeszcze parę osób z branży się na pewno zamierza przenieść. Ale tak, wiesz, no my z Jankiem trenowaliśmy bardzo wiele lat, tak naprawdę od początku jego kariery, bo ja zacząłem trochę wcześniej, w Nastula Team, jak on się przeniósł do Warszawy, więc my się znamy doskonale. No, myślę, że nie można sobie wyobrazić lepszego sparring partnera. Chociaż tych sparring partnerów we 4 to ja mam naprawdę z najwyższej półki. Myślę, że w Polsce nie znalazłbym w jednym miejscu takich nazwisk, bo jest i Tybura, jest Omielańczuk, jest Damian Janikowski, jest Marcin Prachnio. No to wszystko w tych moich kategoriach wagowych. Jest Janek Błachowicz, przyjeżdża do nas Marcin Wójcik. No to kurczę, no żyć nie umierać, że jest taka banda i można trenować z takimi personami.
Co ciekawe, Damian Janikowski zadebiutuje, jakby powiedzieć, na tej samej gali, co ty będziesz walczył, to też jakoś tak ciekawa historia. Ale w każdym razie, kończąc już tylko, bo tak mógłbym z tobą rozmawiać i rozmawiać, bo ja się znowu potem będę czytał komentarze, że jak ja się rozgadam, to nie mogę skończyć nigdy. To zapytam cię tylko, powiedz, oczywiście chciałbyś wygrać tą walkę, to jest oczywiste, po to trenujesz, po to się przygotowujesz, ale tak dla siebie, po tych wszystkich latach, czego oczekujesz po tej walce? Z czego będziesz zadowolony, nawet jeśli powiedzmy wynikowo coś się odpukać? Tutaj. Coś się nie potoczy tak, jakbyś chciał.
Ja nie zakładam, wiesz, ja też nie jestem na etapie kariery, że ja będę dramatyzował po przegranej walce, że będę siedział w kącie, płakał, nie, moja kariera jest... Ja jestem na całkowicie innym etapie, ja wracam, mam z tego wielką frajdę, cieszę się tym, że będę mógł ponownie rywalizować. Na treningach robię naprawdę, myślę, że więcej niż chyba większość osób spodziewała się, że ja potraktuję to aż tak serio i bardzo dużo pracy z pracy, zleceń zrezygnowałem, aby mieć czas tylko i wyłącznie trenować. W ten weekend prowadzę ostatnią imprezę i już potem te ostatnie 7 tygodni robię tylko i wyłącznie już tylko trening, spanie, no i oczywiście obowiązki względem dziecka, jakieś tam psa wyprowadzić i jakieś wywiady dla MMA na przykład. Ale tak będę chciał więcej odpoczywać. Ja chcę dać dobrą walkę. Chcę, aby ludzie zobaczyli, że te moje zapowiedzi, że jestem zawodnikiem lepszym po 6 latach przerwy niż byłem jak kończyłem, nie są tylko marketingiem, że to jest rzeczywiste i ja mogę przegrać, ale muszę przegrać, mogę przegrać ten pojedynek po takiej bójce, wiesz, żeby ludzie jarali się i żeby zwycięzca tego pojedynku był drugorzędny, ale żeby było trochę krwi, żeby było trochę porozbijanych nosów i niech to będzie nawet 15 minut, ale 15 minut takiego pokazu, no tego, co w MMA jest najpiękniejsze.
Czy co, potem jeszcze kolejne 15 minut? Jest taki plan?
Tak, ja mam podpisany kontrakt na dwie i niezależnie od wyniku tego pojedynku na pewno będę chciał drugą walkę stoczyć. Nie wracam tylko jako maskotka i jako celebryta, wiesz, komentator na Stadion Narodowy, tylko wracam do czynnego uprawiania sportu w wieku 36 lat, ale są starsi, nie?
Ja tam nie ukrywam, że nie mogę się tej walki doczekać. Pewnie Grzegorz, który tu stoi za kamerą, też się nie może doczekać. Nie możemy się...
Kiwa głową, że nie, ale spoko, dzięki Grzesiek, no, <laughs> zawsze mogę na siebie liczyć.
<laughs>
To jest jednak lata znajomości.
Juras, ja po prostu ciebie nigdy nie pamiętałem jako zawodnika, tak ci powiem. Dla mnie to będzie coś nowego.
No tak, tak jest, bo dużo osób, szczególnie tam pokolenie, powiedzmy, rozpoczynające swoją przygodę od Mariusza Pudzianowskiego, gdzie ja już tak naprawdę kończyłem pojedynki, to bardziej kojarzy mnie jako komentatora, który wejdzie się bić.
No widzisz.
I to jest właśnie jeden z tych celów, aby pokazać, że niech oni odkręcą sobie Sherdoga, że jednak 25 razy stałem w zawodowych pojedynkach i żeby zobaczyli mnie, kurwa, że ten Juras, wiesz, potrafi się bić.
Juras, jeszcze jedno pytanie, patrzyłem na twój trening na pływalni. Z tym pływaniem to tak chyba mizernie u ciebie jest, tak mi się wydaje.
Ale teraz dał, ja nie wiem, co ja mam zrobić wiedzieć.
<laughs> Potrzymaj czapkę.
Znaczy ja wiem, że ty nigdzie <laughs> nie walczysz tutaj, nie jesteś w drużynie pływackiej Legii, ja to rozumiem, no ale tak patrzyłem sobie i tak oceniłem trójka z plusem.
Dobrze.
On jest po AWF-ie, dlaczego tak mówi może?
Ja wiem, zresztą to stary pływak, no to tak, to zapraszam do mnie na matę, to ja ci ocenę wystawię. Słuchaj, nie no.
No to nie wiem, to nie wiem, czy to nie powinniśmy tego już skończyć.
No to wiesz, wątroby jeszcze nikt nie przetrwał, kurwa, no.
No to załatwiliśmy. To w takim razie tutaj zostało ocenione. Zapraszamy na następne spotkanie na macie z Grzegorzem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Nie ta kategoria wagowa, nie ta.
Łukasz, w każdym razie my na pewno kciuki będziemy ściskać, mimo to, że Grzegorz może być niezadowolony z tego pływania. Na pewno będziemy bardzo mocno. Ja ten pojedynek, tak jak powiedzieliśmy, mocno czekamy. Chcemy, żeby to był taki naprawdę efektowny powrót Jurasa do klatki. Dziękuję ci bardzo.
Uszanowany, dziękuję bardzo. Przyjemność jak zawsze.